Cześć! Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Cegielnia Kosewo pod Pomiechówkiem. A pokazywać Wam będę 140-metrowy dom posadowiony na blisko 700-metrowej działce. Chodźmy do środka. Blisko 700-metrowa działka. Piękny, zadbany ogród. Przedpokój z dużą szafą. Wygodnie urządzona kuchnia z oknem od frontu. W kuchni ogrzewanie podłogowe. Duży, przestronny salon z części jadalnej, wyjście na ogród. Mały, zadaszony taras. Na parterze nieduża, acz ustawna sypialnia. Łazienkę wyposażono w kabinę prysznicową. Na piętrze trzy sypialnie. W głównej sypialni możliwość wydzielenia garderoby. Do głównej sypialni przylega balkon. Najmniejsza sypialnia aktualnie jest pokojem dziecięcym. Średnią sypialnię urządzono dla nastolatka. Jeżeli spodobała Ci się ta oferta, bo Twoim marzeniem jest dom w podwarszawskiej miejscowości, nie zwlekaj. Zadzwoń już dziś.